W naszym dzisiejszym odcinku przeniesiemy się za Spiszową Bramę. Poznamy Polkę, jedną z najbardziej znanych Polek we Włoszech, która opowie nam swoje historie, przeżycia, ale przede wszystkim opowie o swoim włoskim ślubie. Zapraszamy! Witam Ciebie bardzo serdecznie, Magda, i chciałabym Tobie bardzo, bardzo podziękować za to, że zgodziłaś się, wyraziłaś zgodę, żeby ze mną porozmawiać, żeby udzielić mi wywiadu o kobiecie w Watykanie, o Twoim ślubie w Watykanie, ponieważ nie wszyscy wiedzą, że Magda wzięła ślub w Watykanie. I naprawdę chciałabym Tobie bardzo, bardzo serdecznie podziękować.
Ja dziękuję Tobie, że tu jesteśmy razem. Bardzo się cieszę, bo się znamy tyle lat, a najczęściej obie jesteśmy tak zabiegane, kobiety rzeczywiście pracujące, możemy to powiedzieć, i rzadko mamy okazję, by tak sobie po prostu poplotkować, więc cieszę się, witam i Ciebie i witam wszystkich naszych widzów.
Teraz może Ciebie zaskoczę, ale tak jak robię ze wszystkimi moimi gośćmi, chciałabym powrócić moją pamięcią w okolicznościach, w jakich się poznaliśmy. A były to też troszeczkę wyjątkowe sytuacje i okoliczności, ponieważ pierwsze wzmianki o Tobie słyszałam, gdy pracowałam przy kanonizacji Jana Pawła II z ekipą telewizyjną.
Kwiecień 2014.
Kwiecień 2014. Ja dodam dodatkowo, że wtedy byłam w ciąży z dużym brzuchem. Wtedy <laughs> byłam w ciąży z moim synem. I słyszałam właśnie o dziewczynie, która miała na imię Magda, która przygotowywała się, żeby poprowadzić koncert.
Kanonizacyjny w Chiesa Nuova, tak, w centrum Rzymu, w wieczór poprzedzający uroczystość na placu Świętego Piotra, tak.
Tak, i to właśnie są pierwsze momenty, kiedy usłyszałam o Magdalenie.
A potem spotkałyśmy się, kilka dosłownie miesięcy później, przy okazji sesji zdjęciowej dla Twojego stylu. Był duży artykuł, wywiad ze mną właśnie na łamach Twojego stylu jesiennego i pamiętam, że poprosiła mnie redakcja, że jeśli to możliwe, nie będą przysyłać fotografa, tylko żebym znalazła ekipę na miejscu rzymską i dzięki Ani, naszej wspólnej dobrej koleżance już wtedy, Dowiedziałam się o tobie i gdzieś tam już słyszałam, że właśnie trudnisz się właśnie tym. I tak się pamiętam, spotkałyśmy chyba pierwsze zdjęcia, to był Plac Świętego Piotra, klimaty Watykanu i potem Rzym, także przepiękne.
Tak.
Ja do dzisiaj noszę to w sercu, bo to była taka wyjątkowa sesja.
Ja też pamiętam tą sesję, ponieważ była inna niż wszystkie, dodam. No, ponieważ byliśmy bardzo mile zaskoczeni. Może ty teraz sobie przypomnisz, ponieważ został nam w pamięci fakt, że wjechaliśmy samochodem do Watykanu.
Tam zaparkowaliście, tak.
A tam nie jest wcale łatwo wjechać do środka.
<laughs>
Przekroczyliśmy wszystkie bramy, wjechaliśmy również na ten dziedziniec. Ja teraz nie pamiętam, jak się nazywa dziedziniec.
Świętego Belwederski albo Świętego Damazego.
Może Belwederski.
Tak, gdzie jest dużo samochodów zaparkowanych w ciągu dnia, fontanna na środku piękna.
Tak. I potem się podjeżdża taką rampą do góry, światło i praktycznie wystarczyło, że Magda siedziała, ja kierowałam samochód, Magda siedziała obok mnie i praktycznie ona była przepustką, żebyśmy mogli jeździć samochodem po Watykanie.
Tak, tak, tak. Belwederski, tak.
<laughs>
Bo tam się wszyscy naprawdę znają, tam tych osób pracuje, a mieszka to już dużo mniej nawet niż tych, którzy pracują, więc no po latach to jest zrozumiałe, że każdy każdego zna, więc jeden uśmiech, po prostu skinienie głową i...
Tak, Magda pomachała i przepuszczali nas. <laughs>
Tak, to było rzeczywiście i tak to funkcjonowało w ogóle no, przez całe moje życie w Watykanie faktycznie. To jest specyfika, ale też coś pięknego, coś wyjątkowego. No i wtedy właśnie było to też waszym udziałem.
Powiedz mi, jak wygląda życie z perspektywy kobiety w Watykanie? Podobnie jak ma tytuł twoja książka Kobieta w Watykanie.
Pierwsza książka, tak. <laughs> No.
Jak to wygląda od podszewki?
No jest to życie zupełnie niezwykłe. Życie na pewno w jakiś sposób uprzywilejowane, dlatego że jest nas, była przez lata, bo muszę podkreślić, że od niecałych 2 lat mieszkam poza, ale dosłownie też naprzeciwko bramy Świętej Anny, dosłownie 20 metrów i wciąż w budynku watykańskim, także ten klimat watykański jednak w dużej mierze pozostał. Moje dzieci nadal jeżdżą do szkoły z dziećmi z Gwardii Szwajcarskiej w Watykanie, w Gwardii odrabiają lekcje, w Gwardii się bawią, w Watykanie chodzą na kurs przygotowujący starsza do bierzmowania w tej chwili. Także ten Watykan w nas na pewno pozostał, we mnie, w moim sercu i całym życiu pozostanie na zawsze, bo jest to miejsce, często podkreślam, które znam najlepiej chyba. Znam tam naprawdę każdy kamień. Mieszkałam na terenie Watykanu przez ponad 16 lat. Maleńka przestrzeń, widziałaś to, jak razem wjechałyśmy. Jeden, drugi dziedziniec, jakiś podjazd, jakieś zaułki i koniec państwa. <laughs> 44 hektary, z czego połowę stanowią rozległe, piękne ogrody, więc tej części tak zwanej użytkowej, takiej normalnej, codziennej, gdzie się poruszamy, gdzie chodzimy po zakupy, gdzie chodzimy do lekarza z wizytą, gdzie wstępuję, nie wiem, do drukarni po kartki świąteczne, czy choćby same koszary Gwardii Szwajcarskiej, no, gdzie spędzałam dużą część mojego życia.
To jest około 20 hektarów, to jest taka maleńka mikrokosmos, muszę powiedzieć. Niezwykłe życie, dlatego że jako kobieta byłam od razu widoczna. Tak? Nas było w tamtym czasie, kiedy wzięłam ślub, a do ślubu na pewno jeszcze nawiążemy, w 2003 roku, byłam jedną z 12 kobiet, które tam żyły jako żony gwardzistów i do tego może 5 innych świeckich kobiet, no, takich jak choćby żona komendanta żandarmerii watykańskiej, żona, pamiętam, szefa elektryki z Watykanu, który musiał być na miejscu, mieszkał w środku, żeby w razie czego, jak u papieża wysiądzie prąd, no to żeby od razu działać, więc to była świecka osoba, ale tak, to żadnych innych, sami mężczyźni, zdecydowana większość to osoby duchowne, to hierarchowie, kardynałowie, biskupi, księża. Ale musimy też podkreślić, że większość tych księży, którzy pracują na co dzień w kurii rzymskiej, czy biskupów, czy samych kardynałów, choćby kardynał Ratzinger, oni mieszkali poza Watykanem. Także wnętrze Watykanu jest naprawdę zarezerwowane dla garstki osób. Kobieta wchodzi za mury, otrzymuje paszport, staje się obywatelką właściwie praktycznie tylko w wypadku, gdy jest żoną jednego z podoficerów lub oficerów Gwardii Szwajcarskiej. No bo nie ma jakby w regulaminie Państwa Watykańskiego przewidzianych innych powodów, dla których świecka osoba o płci żeńskiej mogłaby tam mieszkać. Ponieważ mąż pracuje i jest obowiązek, że gwardzista, z racji też tego, że zakłada codziennie strój i musi być dostępny o każdej porze dnia i nocy, jest zasada, że żyją gwardziści szwajcarscy w koszarach, no to rodziny w momencie, kiedy się żeni, też dołączają do niego i potem jak się rodzą dzieci, te dzieci, te rodziny właśnie żyją tam. Także wyjątkowa absolutnie sytuacja, bardzo bezpieczne miejsce. Miejsce jak wychowanie dzieci jak pod kloszem tak naprawdę, dlatego że maleńka zamknięta przestrzeń, uzbrojona w ponad 360 kamer, które obserwują owszem na każdym kroku, ale ja muszę powiedzieć, ja się nigdy nie czułam jak w domu Wielkiego Brata, dlatego że no, wiedziałam też, gdzie wchodzę, w co jakby na co się decyduję i przyzwyczaiłam się do tego szybko i to dawało jednak mimo wszystko przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza jak się rodzą dzieci. To wiesz, jak potrzeba takiej choćby minimalnej przestrzeni, żeby móc z dzieckiem spokojnie wyjść na spacer, żeby na przykład wózek postawić z maleńkim śpiącym dzieckiem, nie wiem, przed domem. W normalnych warunkach na ulicach Rzymu to jest niemożliwe, a tam tak było. Nigdy nie zamykałam drzwi na klucz, nigdy nie zamykałam samochodu. Samochód zostawał przed mieszkaniem z otwartymi oknami. Nie było żadnego problemu. Wysoki mur, który odgradza od innego świata, a to wnętrze było, tak jak mówię, bardzo bezpieczne i wszyscy się tam znali. Wszyscy właściwie, czy to najwyżsi hierarchowie łącznie z papieżami, czy pracownicy, no nie wiem, apteki watykańskiej, czy ktokolwiek inny, to wszyscy wiedzieli, że to Magdalena i I tak to działało. Wiesz co, ten zamknięty świat to nie znaczy świat szczęśliwy z jednej strony, zwłaszcza dla młodej kobiety, która wniknęła za mury, została zamknięta niejako na klucz. Była cały czas pod kontrolą, nie mogłam założyć krótkiej spódnicy, nie mogłam założyć, nie wiem, shortów i bluzeczki bez rękawów latem. To nie było jakieś wielkie cierpienie, ale to są takie pewne zasady, które tam obowiązują, zawsze obowiązywały. Problem stanowiło też zapraszanie gości na przykład do domu, osób, które chciałam, żeby zanocowały. Kiedy mieli przyjechać do mnie moi rodzice, którzy mieli prawo z racji tego właśnie, że byli członkami mojej najbliższej rodziny, mogli tam okresowo zamieszkać, na przykład przyjeżdżali na tydzień czy dwa do Rzymu, no to trzeba było całą procedurę, prawda, spełnić i zgłosić i tak dalej. I oni też mieli swoje określone ścieżki, którymi mogli się poruszać. Nawet jak z moimi dziećmi szli na spacer maleńkimi z wózkiem, no to musiałam zgłaszać danym żandarmom na służbie, gdzie, którędy przejdą i kiedy to będzie. Także no wszystko takie trochę żołnierskie, koszarowe, tak? Mimo że ja i tak miałam pewną swobodę, bo nie mieszkałam w samych koszarach, dlatego że tuż przed moim ślubem okazało się, że nie ma miejsca w koszarach, bo mieszkań na terenie koszar Gwardii Szwajcarskiej jest za mało i udostępniono nam, mnie oraz drugiej rodzinie, drugiej Włoszce takiej, która wychodziła wtedy za mąż za drugiego gwardzistę, dwa mieszkania na terenie Watykanu, ale poza samymi koszarami, więc to już było ciut więcej swobody. Nie słyszałyśmy musztry, która docierała do nas z... Nie słyszałyśmy musztry każdego ranka o 6 i ta musztra nas nie budziła, tylko było to troszeczkę spokojniej. Natomiast jeśli chodzi o kwestię szczęścia, czułam się na początku bardzo samotna, odcięta od świata, w którym wyrosłam, odcięta od tego wszystkiego i tych wszystkich, do których byłam przyzwyczajona, od tego takiego poczucia szczęścia codziennego, które masz, kiedy masz swoją rutynę w jakimś swoim małym świecie. Studiowałam w Polsce, miałam całą rodzinę, przyjaciółki, koleżanki. Tutaj zostałam jak z katapulty wyrwana po prostu i wsadzona za wysokie hermetyczne mury i musiałam się w tym wszystkim odnaleźć, mając zaledwie 23 lata, więc to było na pewno trudne, a drugi element bardzo trudny to to, że mój mąż był bardzo dużo w pracy, bardzo dużo na służbie. Ten fakt, że do pracy miał kilka kroków i że papież bardzo intensywnie pracował i Jan Paweł II jeszcze przez dwa pierwsze lata mojego życia i potem Benedykt, mnóstwo uroczystości, wyjazdy do Castel Gandolfo w różnych okresach roku, czy to po Bożym Narodzeniu, czy po Wielkanocy, ale to w niedzielę wielkanocną dosłownie tuż po mszy, także to nawet nie było kwestii, nie wiem, śniadanie wielkanocne wspólne, czy czy choćby kolacja wigilijna na Boże Narodzenie, dlatego że mąż już wtedy był na służbie w bazylice wiele godzin przed rozpoczęciem uroczystości, więc jego bardzo często nie było i to było dla mnie na pewno trudne, bo brakowało tego wsparcia, którego potrzebuje kobieta, zwłaszcza jak się znajduje w nowym świecie, zupełnie taka wyobcowana.
W zupełności Ciebie rozumiem. Co prawda ty byłaś w sytuacji wyjątkowej. Miałam podobną sytuację, tak jak Ty, tylko że we Włoszech ogólnie.
Czyli też sama, bez najbliższych, dzieci, które się pojawiają i sytuacja, w której no potrzeba wsparcia, nie wiem, mamy, kuzynki, przyjaciółki, prawda, a tu nikogo nie ma, trzeba sobie cały ten swój świat na nowo stworzyć, jakieś więzi zbudować, poznać nowe osoby, co nie było w moim przypadku łatwe, bo ja studiowałam na Uniwersytecie Gregoriańskim pełnym księży.
Ale sama, tak. Mhm. Tak.
W tamtym czasie byłam jedyną kobietą młodą na moim wydziale historii Kościoła, a potem z Uniwersytetu Gregoriańskiego wracałam za mury Watykanu, gdzie też było kilka kobiet, które jednak miały dzieci już, więc też nie było tej więzi, bo ja jeszcze byłam, prawda, młoda i nie było tych obowiązków, które potem się pojawiają, które bardzo łączą, wspólne spacery z dziećmi i małe kinderbale i inne. Także to był trudny czas. Oczywiście, jeżeli człowiek jest generalnie z natury otwarty, komunikatywny, to we Włoszech to jest połowa sukcesu, jeśli nie 3/4, tak?
Tak.
Dlatego, że Włosi lgną do siebie nawzajem i do tych wszystkich, którzy z otwartością do nich się kierują.
To jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, żeby być otwartym, tak?
I to pomaga, tak. Ten świat tutaj jest otwarty, jest pełen serdeczności i ja to widziałam każdego dnia w Watykanie. No, Watykan nie Włochy, ale naprawdę ponad 90% osób to oczywiście są Włosi, którzy tam na co dzień pracują i też spora część tych, którzy tam żyją. I dlatego z taką serdecznością, życzliwością i otwartością mnie przyjęli i byli absolutnie w każdej chwili gotowi nieść pomoc, gotowi, dyspozycyjni do tego, żeby mi coś tam załatwić, żeby mi coś podpowiedzieć. Nawet takie pierwsze kroki, jak funkcjonuje sklep spożywczy na specjalną kartę, gdzie się idzie, pierwsze dni pamiętam, tak?
Mhm.
To dla mnie to wszystko było nowe. Moje życie zawodowe rozpoczęło się dynamicznie, rzeczywiście już właściwie na samym początku od wielkiej produkcji realizowanej dla Telewizji Polskiej przez producenta wykonawczego, który się ze mną skontaktował w 2004 roku. Był początek, przez półtora roku robiliśmy zdjęcia na terenie Watykanu, w miejscach absolutnie niedostępnych. No ja przez to, że byłam mieszkanką, obywatelką, to miałam jednak te wejścia do takich zakątków, do których nikt inny nie może wejść, więc to bardzo ułatwiało tę produkcję wtedy. Wszelkie pozwolenia były załatwiane z dużo większą łatwością, ponieważ ja to podpisywałam i trochę tak jest w przypadku mieszkańców, obywateli, że oni swoją osobą gwarantują, tak, za tych wszystkich, dają gwarancję za tych wszystkich, których do Watykanu wprowadzają i tak to funkcjonuje. No i rzeczywiście zrobiliśmy fantastyczny 14-odcinkowy serial Full HD jako pierwszy na świecie Tajemnice Watykanu i to był początek jakby mojej takiej pracy Producencko-telewizyjnej, a potem praca w Telewizji Polskiej jako korespondentka z Watykanu, potem z Rzymu, a tak naprawdę to jest, no, można powiedzieć, szeroko pojęta misja w całym basenie Morza Śródziemnego, bo jeżdżę i do Grecji, i do Hiszpanii, i do Francji, i tam wszędzie, gdzie trzeba, i na Lampedusę i tak dalej. Także to nawet nie tylko Włochy, a co dopiero, że sam Rzym. To Rzym to nie jest wcale tak często. Dużo jesteśmy w rozjazdach, ja i mój operator. I tak jest na co dzień. A potem pojawiły się te książki. Najpierw jedna, zupełnie spontaniczna jakby decyzja. Kilka wydawnictw przez kilka lat starało się namówić mnie, spisz te wspomnienia, spisz te przeżycia, bo jest to coś, jest to jakiś tam ewenement, kobieta wewnątrz Watykanu. A ja poprzez moją pracę dziennikarską, poprzez studia humanistyczne, filologiczne, no miałam jakąś taką swobodę w pisaniu, w przelewaniu myśli na papier. No i powstała ta kobieta w Watykanie. W momencie, kiedy niestety złamałam nogę na stoku narciarskim, byłam uziemiona przez 3 miesiące w łóżku i to wtedy na pewno duża część została spisana. Ale nie przypuszczałam, że po roku dokładnie wyjdzie druga książka, czyli to zdarzyło się w Watykanie, które pojawiło się teraz zupełnie niedawno i było już kilka dodruków na kilka tygodni od momentu, kiedy weszło do księgarni, także rzeczywiście nie spodziewałam się tak wielkiego sukcesu i się bardzo cieszę. Znów historie nieznane, znów historie, ale tutaj zapraszam 10 bohaterów do opowieści o tym, jak pracowali w Watykanie czasem nawet 30-40 lat i to są ludzie, którzy nigdy w życiu nie mówili, czyli to są historie rzeczywiście absolutnie niepublikowane i świat o nich słyszy pierwszy raz. Także w tym sensie te książki są na pewno wyjątkowe, a jakoś ta moja narracja jako osoby, która tam tyle lat żyła, myślę, że to uwiarygadniają. A książki to w ogóle sytuacja, no, taka trochę niewiarygodna. Owszem, było kilka wydawnictw, które już od jakichś 4-5 lat chodziły za mną i sugerowały, że może warto by spisać te wszystkie przeżycia, dlatego że na pewno, no, nawet obiektywnie, nie chwaląc się, no, 3 pontyfikaty, które przeżywasz jako sąsiadka papieży, 3 wielkie kawałki historii, które stanowią, no, o współczesnych dziejach nie tylko Kościoła, ale świata i masz to w zasięgu ręki, to jest niebywałe zupełnie i dlatego no, stwierdziłam w ostatniej chwili, że no dobra, warto chyba to spisać.
Z naszej rozmowy odczuwam wrażenie, że jesteś kobietą spełnioną. Przynajmniej próbujesz, tworzysz, masz nowe pomysły, za to bardzo doceniam, ponieważ ja również <laughs> podążam w tym samym kierunku. Ale powiedz mi tak od ciebie, z głębi twojej duszy, czym jest dla ciebie szczęście?
No poczucie spełnienia, tylko czym jest spełnienie z kolei, tak? Szczęście jest dla mnie poczuciem spełnienia, tym, że rano wstajesz i cieszysz się, że widzisz słońce za oknem, że dobrze się czujesz. Szczęście jest tym, że nic cię nie boli, że wstajesz w dobrej formie. Ja ostatnio miałam doświadczenie bardzo trudne, zdrowotne, kiedy nagle miałam ogromne zaburzenia z sercem i skończyło się to operacją, czego absolutnie się w życiu moim nie spodziewałam. Więc myślę, że szczęście to jest poczucie tego, że jest dobrze, ale to spełnienie, to poczucie tego, że wszystko jest w porządku, myślę, że w przypadku na pewno moim, ale większości kobiet dają też dzieci, zdecydowanie. Dla mnie fakt bycia spełnioną matką, szczęśliwą matką, przekłada się na poczucie spełnienia jako kobieta. Nigdy bym nie przełożyła na pierwsze miejsce w hierarchii moich wartości pracy, kariery, pisania czy spełniania się zawodowego ponad bycie mamą dla nich. I bardzo mnie zawsze boli, kiedy znów wyjeżdżam, kiedy z powodu pracy, która mnie ogromnie fascynuje i cieszę się, że milionom telewidzów mogę coś ważnego pokazać, być na miejscu poprzez moje relacje w telewizji polskiej, ale to oczywiście zawsze jest u mnie okupione takim rozdzieraniem serca, że dzieci znów wrócą ze szkoły i mnie nagle nie ma, bo jest jakiś news. One się z tym godzą, ale mówię, że jest to niełatwe, natomiast dzieci mi to poczucie szczęścia wielkie dają. To, że są zdrowe, że się cieszą, że mają dobry dom tutaj.
Drodzy Państwo, kochani czytelnicy, najserdeczniej pozdrawiam Was z przepięknego i wciąż ciepłego, choć już przecież późna jesień Rzymu. Wiem, że czas.
W domach epidemia nie odpuszcza, a wręcz nadal galopuje. To już druga, jeszcze gorsza niż ta pierwsza wiosenna fala koronawirusa, ale może właśnie dlatego, aby umilić sobie, aby przenieść się myślami tutaj do słonecznej Italii, zachęcam Was nieustannie do zagłębienia się w lekturę mojej książki, która pojawiła się przecież dosłownie kilka tygodni temu, a już w tej chwili, jak wiem, powstał jej trzeci czy czwarty dodruk. Dziękuję najserdeczniej za to wielkie zainteresowanie. No i polecam, dlatego że zdarzyło się w Watykanie to 10 absolutnie niezwykłych, bezprecedensowych, nigdy niepublikowanych opowieści osób, które za spiżową bramą przepracowały nawet 30 czy 40 lat. No i po raz pierwszy tak naprawdę mnie w rozmowie z nimi uchyliły rąbka tajemnicy. Zachęcam też przy okazji do zajrzenia do mojej pierwszej książki, Kobieta w Watykanie, która ukazała się rok temu, pojawiła się wtedy na księgarskich półkach w całej Polsce. Nadal cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Zapraszam Was, abyście ze mną dali się poprowadzić za rękę po tym mikrokosmosie Watykanu, po tym miejscu, którego nie zna prawie nikt na świecie. Najserdeczniej pozdrawiam.
Że mamy rzeczy właśnie, które przybliżają nas. Na przykład to, że obydwie uwielbiamy kitki. <laughs>
Aha, tak, <laughs> niby takie banały, ale to jest znaczące, tak, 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 <laughs> to prawda.
Jesteśmy blondynkami z lekkim odrostem. <laughs> Mamy dzieci w podobnym wieku.
Tak naprawdę to życie zawodowe rozpoczęło się bardzo dynamicznie już na samym początku, w 2004 roku. Okej.